Rocznica, prawda, doniosła. Kongres jest poprzedzony zgromadzeniami korporacji samorządowych. Ja reprezentuję Związek Województw. Odbywać się za chwilę będzie Zgromadzenie Ogólne Związku Województw z udziałem pana ministra Schetyny i pana ministra Gawłowskiego. Będziemy rozpatrywać blok spraw międzynarodowych i chcielibyśmy odnieść się także technicznie do zapisów o gospodarce odpadami. Również w dniu jutrzejszym na kongresie będzie gościł pan prezydent Komorowski, który objął patronatem uroczystości związane z 25-leciem samorządu. Wiele imprez będzie się odbywać w tym roku. Ja chciałbym przy okazji jeszcze tego podkreślić, że z targami poznańskimi mamy tutaj jak najbardziej dobrą współpracę od lat, bo organizujemy Smaki Regionów, a to tak przy okazji informacyjnie, Smaki Regionów, które odbywają się rok rocznie we wrześniu. W ubiegłym roku odwiedziło te nasze targi ponad 35 tysięcy ludzi zwiedzających, także i w tym roku również zapraszam Państwa. Będziemy uczestniczyć. Na pewno myślę, że w wymiarze międzynarodowym nam się uda. Chcielibyśmy ofertę swoją poszerzyć w stosunku do targów poznańskich, także liczymy na dalszą owocną, dobrą współpracę.